Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy zdrowia, wielu radosnych i spokojnych chwil spędzonych w gronie rodzinnym, wszelkiej pomyślności oraz spokoju ducha. Wszystkim kibicom życzymy otwartych stadionów, działaczom samych udanych transferów, zawodnikom jak najmniej kontuzji i jak najlepszych występów, bramkarzom wielu udanych interwencji, a napastnikom jak najwięcej goli. Piłka nożna to przede wszystkim pasja, tradycja, historia i emocje. Życzymy, aby w żadnym klubie nie zabrakło ludzi z pasją, wiernych tradycji, którzy będą tworzyć historię każdego klubu. A wtedy o emocje możemy być już spokojni. Wszystkiego dobrego.